Jak dzieciństwo rujnuje Twoje podejście do pieniędzy i co konkretnego możesz z tym zrobić? Ja nazywam się Michał Zaorski, jestem psychologiem, hipnoterapeutą i dziś opowiem Ci o tym, jak to, czego nauczyłeś się w dzieciństwie, wpływa na Twoje postrzeganie pieniędzy w życiu dorosłym. Widzisz, przede wszystkim dowiadujesz się o tym, że istnieje coś takiego jak pieniądze już jako bardzo małe dziecko. I dowiadujesz się też, czy te pieniądze są złe, czy są dobre, czy z kogoś zrobiły złodzieja, że żeby być bogatym, to trzeba nakraść i w ogóle dowiadujesz się bardzo różnych rzeczy na temat pieniędzy. Te wszystkie słowa, które słyszysz, zapadają w Twoją podświadomość. Lokują się gdzieś tam głęboko, na najgłębszym możliwym poziomie i kiedy już jesteś dorosły, niewidzialnie sterują Twoimi różnymi decyzjami. A Ty nawet nie masz tego świadomości i zastanawiasz się, dlaczego znowu nie mam hajsu, co się stało, że jak zwykle nie mam pieniędzy i znowu jestem biedny. W innym filmie tłumaczyłem, dlaczego takie rzeczy kodujemy w swojej głowie, w swoim umyśle i dlaczego nasz umysł odtwarza to. Jeśli chcesz zobaczyć, to oczywiście sprawdź, natomiast tutaj nie będę się na ten temat rozwlekał. Teraz najważniejsze, co możesz z tym zrobić? Przeanalizuj swoje przekonania na temat pieniędzy. Zobacz, co dokładnie sądzisz na temat pieniędzy, z czym ci się kojarzą, jakie emocje w tobie budzą, kiedy myślisz pieniądze albo brak pieniędzy, jakie uczucia się pojawiają. To jest klucz do rozwiązania całej sprawy. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz, a i koniecznie kliknij follow i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.